No, do samego końca. Zatrzymaj się i zespół Niepokorni. Dzień dobry, to nasi właśnie goście.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Michał Chwaliński i Jacek Krupa. Jeszcze raz witam serdecznie. Jak, jak się słucha swojego utworu w radiu?
Bardzo fajnie. <laughs> Nie ukrywamy, że to wielkie wyróżnienie dla nas, ale samo to, że utwór jest na liście już od dziesięciu tygodni, możemy go słuchać co tydzień, jest dla nas wielką radością, myślę.
Ja mam ciary cały czas. Radio to jest właśnie to, to miejsce, w którym powinno się według mnie słuchać jednak muzyki, klipy. To wszystko jest fajne, ale jednak radio, ten klimat, te emocje, te dreszcze.
Mhm. Wy tworzycie taką muzykę, to jest taki melodyjny pop-rock, tak was się określa. Dzisiaj nie mógł przyjechać do nas cały zespół, ale może przypomnijmy, kto jeszcze z wami tworzy, kto z wami jeszcze gra.
Kto z nami jeszcze gra?
Mhm.
Przemek Łączyński, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy, nasz gitarzysta, współzałożyciel zespołu, Szymon Głuchowski, basista, młody chłopak, ale wymiata konkretnie.
Mhm.
Na perkusji gra Robert Nawrot. No i, no i my. Piąteczka.
Czyli tak jednym słowem niepokornie. Wy jesteście chyba, mam wrażenie, taką bardzo ładną wizytówką waszego miasta, czyli Krotoszyna. Dzisiaj cały Krotoszyn chyba nas słucha.
Pozdrawiamy Krotoszyn oczywiście. Czy jesteśmy ładną wizytówką, to trudno powiedzieć, bo <laughs> bo, bo <laughs> zależy od gustu.
Zależy od gustu.
Na pewno naszych żon, które serdecznie pozdrawiamy w tym momencie. Wykorzystamy sytuację, żeby nie zapomnieć. Także Agusiu, kochana, pozdrawiam cię, dzieciaczki też.
Tak, tak. Poz- Ja również pozdrawiam moją Karolinę i Helenkę, córeczkę.
Możemy wracać do domu już.
Mhm. Wspieracie bardzo mocno lokalne akcje charytatywne, bo wystąpiliście na krotoszyńskich V I P-ach. To jest taka impreza, która odbywa się chyba już kolejny siódmy raz w tym roku.
Chyba szósty, tak.
Szósty, szósty.
Szósta edycja, tak.
A teraz w najbliższą niedzielę wystąpicie na krotoszyńskim rynku, wspierając akcję Motokrew.
Motokrew.
Mhm.
Tak, tak. Zapraszamy już dzisiaj. Gramy o godzinie piętnastej czterdzieści około. Także wszystkich chętnych y, zapraszamy na rynek. Będziemy my
Tak, rynek główny w Krotoszynie, który jest najpiękniejszym rynkiem w całej, może i w
w całej Wielkopolsce.
No mówiłam, że wizytówka miasta po prostu.
Polsce. Tak. I chcieliśmy jeszcze pozdrowić tylko Monikę. Monikę, która to organizuje wszystko te imprezy, większość, większość tych imprez i Motokrew również i V I P-y, także warto, warto przyjść.
Ja bym chciała jeszcze może przybliżyć naszym słuchaczom wasze sylwetki, bo Michał Chwaliński jest nauczycielem muzyki. Jesteś też autorem śpiewnika dla dzieci na dziecięcą nutę.
Tak, jak miło.
A Jacek Krupa pracuje od wielu, wielu lat z trudną młodzieżą.
No tak od wielu, wielu lat. Kiedyś, możemy to połączyć, kiedyś ja byłem trudną młodzieżą, teraz pracuję w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym. No trudno, wszyscy jesteśmy trudni. I dzieciaki, i dorośli, także no.
Wszyscy jesteśmy tak.
Tak. Ja z kolei oddałem się pracy nauczycielskiej, ponieważ muzyka to jest moja pasja. A piosenki dla dzieci gdzieś tak wychodziły chyba z tego, że na studiach gdzieś tworzyliśmy, komponowaliśmy jeszcze właśnie, uczyliśmy się komponować właśnie do wierszy i gdzieś to zostało. Później zacząłem o tym myśleć, żeby napisać jakieś piosenki dla dzieci właśnie w stylizacji, w stylu polskich starych bajek. W moich utworach są w zasadzie e, instrumenty typu klarnet, fagot, czyli jakby te klasyczne instrumenty, nie poszedłem jakby w elektronikę, tylko bardziej po staremu, że tak powiem, napisałem te utwory.
Mhm. A też zdradziliście mi e, taką informację, że jedna z waszych fanek pisze pracę na temat zespołu.
Tak właśnie, Julcia, Julcia z Krotoszyna.
Opowiedzcie coś na ten temat. <laughs>
Pozdrawiamy całą rodzinę, Sebastiana, Justynę.
Pozdrawiamy.
Po prostu oni są niesamowici. Właśnie Justyna nas nagrywa w tym momencie. Justynko, ściskamy cię mocno. A córeczka napisała pracę domową na temat zespołu Niepokorni, którego jest fanką.
Bardzo nas to cieszy.
Bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy. Mamy jeszcze, jeszcze dopowiem tylko, że mamy bardzo szeroki, szerokie spektrum y, swoich fanów. Y, od piątego roku życia, gdzieś tego co wiem oficjalnie, do nieskończoności właściwie. Także jesteśmy, nie gramy disco polo, a jesteśmy na topie.
Uniwersalni.
Mhm.
Każdy znajdzie jakąś nutkę dla siebie, tak myślimy.
Także mamy przekaz, walimy z serducha, także
Czyli spełniło się wasze marzenie, bo kiedyś powiedzieliście, że chcecie grać dla dobrej publiczności.
oczywiście to były moje słowa.
Tak, tak.
Jaki macie plan w ogóle na siebie?
Popieram.
Co dalej? Bo rozpoczęliście przepięknie.
No, mamy nadzieję, że to ta dobra passa się nie skończy. Liczymy na to, że będzie tak samo dobrze, a może i lepiej. No, planujemy od na jesień wejść do studia i nagrać nasze pozostałe utwory. Mamy ich jeszcze około dziesięciu. I chcemy w jesienią zamknąć się w studiu i po prostu dokończyć naszą, nagrać jakby taką pierwszą płytę w profesjonalnym studiu. I to jest nasze takie teraz najważniejsze, najważniejszy cel.
Mhm.
Jesienią nagrywamy jakiś klip, no i będziemy próbować rynku.
No to trzymamy za was kciuki i zachęcamy też do głosowania na utwór Zatrzymaj się grupy Niepokorni.
Dzięki. Oczywiście. Jak najbardziej.
I też przyjechaliście z niespodzianką, ponieważ za chwileczkę wielka premiera w radiu, Polskim Radiu Poznań. Co to będzie za utwór?
Utwór pod tytułem Odejdź stąd.
Tak, odejdź stąd.
Odejdź stąd.
Bardzo dziękujemy. Zapraszamy w, ta- w takim razie i na wasze koncerty, na spotkanie z wami.
Czy coś jeszcze chcemy powiedzieć?
Ja mam takie jeszcze, takie marzenie właśnie, ale muzyczne marzenie, niezwiązane z zespołem.
Ach, marzenie. No właśnie, przepraszam. Tak.
Bardzo bym chciał kiedyś zaśpiewać w duecie z Grzegorzem Kupczykiem utwór pod tytułem Smak ciszy.
A dzisiaj?
Nie w...
A dzisiaj ten utwór już był, tak?
A dzisiaj właśnie jak jechaliśmy z Michałem, leciało w radio. Dlatego serducho wali mi mocno, jeszcze mocniej. No nie wspomnę już o utworze Dorosłe Dzieci.
No to spełnienia wszystkich marzeń wam życzę w takim razie.
Mamy też prezenty dla naszych y, tutaj słuchaczy, czy już teraz, czy później.
Słuchaczy, tak? No teraz, tylko i wyłącznie teraz.
Zdradzimy. Kochani, mamy dla Was taką zagadkę. Kto poda tytuł naszego singla, który właśnie już był zaprezentowany na antenie radia, otrzyma od nas wspaniałą nagrodę w postaci plecaka ufundowanego przez Urząd Miejski w Krotoszynie, a w tym plecaku znajduje się nasz singiel,
O który pytamy.
o który pytamy.
Pozdrawiamy Urząd Miejski w Krotoszynie.
Proszę Państwa, w takim razie prosimy o odpowiedzi. Numer siedemdziesiąt jeden sześćset jeden. Odpowiedź, Państwa imię i nazwisko i czekamy na laureatów tego konkursu.
Tytuł singla.
Tytuł singla zespołu Niepokorni, a teraz prapremiera, proszę Państwa, w naszym radiu. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Michał Chwaliński, Jacek Krupa, czyli
Dziękujemy.
Dzięki.
zespół Niepokorni.
Odejdź stąd.
Za późno na gesty, za późno na słowa, choć nie jest mi łatwo oddychać bez ciebie. Wiesz, chciałbym inaczej dziś myśleć o tobie, lecz serce nie słucha, mych myśli nie słucha. Nie wierzę w żaden twój gest, nie wierzę w żadne słowo twe, więc po prostu odejdź stąd. Nie wierzę w żaden twój gest, nie wierzę w żadne słowo twe, więc po prostu odejdź stąd. Wybiła godzina naszego rozstania. Na dzisiaj mam dosyć twojego kłamania. Gdy raz się obudzisz ze swego amoku, mnie wtedy nie będzie. Odejdę od zmroku. Nie wierzę w żaden twój gest, nie wierzę w żadne słowo twe, więc po prostu odejdź stąd.